Zobaczcie, moi drodzy Państwo, przed nami Awaydaze Caledonian Lux, stan nowy. Igiełka, perełka, jak ktokolwiek jeszcze może go nazwać. No bo jest nowy, rozłożony do zdjęć. Jest to przedsionek taki, myślę, taki wystawowy. W idealnym stanie. Zobaczmy, jak wygląda od wewnątrz. Od zewnątrz, przepraszam. Możliwość pięcia pasów sztormowych, cyk. Piękna roleta z całą moskitierą po całej długości okna. I zobaczcie ten kołnierz. Zobaczcie te białe lamóweczki. Zobaczcie to. On nie mógł być używany, bo gdyby był używany, nie byłby w takim stanie. Podwójne okna, firanki, no po prostu perełka. Za chwilę sobie zobaczymy, jak wygląda w pełni okazały z tymi klapami. Tu również moskitiera, również możliwość pięcia pasów sztormowych. Bardzo długa kedra, specjalnie sobie otwierałem te zameczki, abym mógł tu się tutaj śliznąć, a w środku ten przedsionek jest sam sobie ciężki, więc musi mieć ciężki, porządny stelaż. Rozłożony jest tylko i wyłącznie teraz na trzech rurkach, natomiast jest ich łącznie 5 i 5 podpór, że tak powiem, tych nóg. Także jest tego wystarczająco dużo. I za chwilę zobaczymy, jak wygląda z klapami. No i witamy po przerwie. Z klapami wygląda równie pięknie, równie pięknie. I zobaczcie, jaka strefa intymna. Zasłaniacie się od zewnątrz, od wewnątrz tymi firanami, które są. No, oj, może się dużo dziać w tym dużym przedsionku. A nie mówiłem jeszcze, że są rurki wzmacniające tutaj ten daszek, żeby to było jeszcze bardziej naprężone, chociaż wydaje mi się, że i tak, i tak jest. Kwestia tylko wpięcia do odpowiedniej przyczepy, co za chwilę sobie przemierzymy, sprawdzimy, potwierdzimy. Przejdźmy jeszcze raz po całej długości. Naprawdę stan igiełka godny uwagi. Także żeby tylko takie były, to byśmy każdy rozkładali z ogromną miłością. I zobaczcie. No jest troszeczkę już ciemniej. Firanki oczywiście na plastiki, tak, na te prowadnice, także baja. Tutaj jest zaszyte, ta firana nie ucieknie, także ogromna wartość. A, jest jeden minusik, żeby nie było tak kolorowo i ten minusik to jest to. Mała dziureczka. Poza tym daszek sprawny, piękny i tak dalej, i tak dalej.